W końcu!
Jesteśmy! Myślałem, że dokończysz teraz. W Bieszczadach! I robimy home tour, moi drodzy, minęło pięćset siedemdziesiąt. Tyle dokładnie dni, czajcie, to jest mega dużo.
No sporo, ale na szczęście mamy już efekt finalny, więc możemy Wam dzisiaj pokazać. Oprócz tego będzie konkurs, więc zostańcie do końca, ponieważ potrzebujemy nazwy, nazwy dla tego miejsca, więc, więc zasady będą w trakcie vloga, a pobyt w domu do wygrania. Słuchajcie, zanim zaczniemy zwiedzać, to ja wpadłam na taki pomysł, że z racji tego, że jest to dom gościnny, chciałabym, żebyście obejrzeli go jak turyści, czyli wczuwacie się w rolę turysty, przyjeżdżacie do nas, a ja Wam mówię, co my mamy do zaproponowania. Bawimy się? Dobrze.
Home tour.
Dzień dobry. Yy, tutaj mam dla Państwa do zaproponowania apartament, ponieważ mamy dwa apartamenty oraz pokoje, które można wynajmować osobno.
Dzień dobry. Mm.
To jest apartament numer jeden.
Mm.
Zapraszam, mieści się tu od sześciu do ośmiu osób. Wchodzimy osobnym prywatnym wejściem i tutaj na pierwszy rzut oka mamy taką strefę wspólną, salon, gdzie możemy usiąść przy stoliku.
Nie śpię, bo składam krzesło.
Możemy wypić kawkę, zasiąść na sofie, odpocząć, aczkolwiek sofa ma funkcję spania, więc dwie dodatkowe osoby ewentualnie mogłyby się tutaj również zmieścić, jeśli bylibyście większą ekipą. Prawie. Bieszczaderka. Ha! Gdy idzie do góry lewa rzęsa? Podłogi są drewniane, więc y, bardzo fajnie się tutaj poczujecie. Jest zapach drewna w powietrzu, są drewniane, piękne drzwi. Zobaczcie na te drzwi. Surowe, wypiaskowane, po prostu natura sama w sobie. Ten dom gościnny chcieliśmy zrobić z taką duszą, żebyście, wiecie, mogli się poczuć inaczej, poczuć ten klimat górski, więc na ścianach również są e, takie gliniane, specjalne tynki, nazywa się to polepa. My teraz, wiecie, znamy się, jesteśmy <laughs> budowlańcami. Teraz przechodzimy do łazienki. Tutaj widzicie, jak wyglądała przed, no nie było zbyt ciekawie. A teraz mamy dużą różnicę, drewniana umywalka, złote baterie, żebyście czuli się jak najlepiej. Dodaliśmy opcję toalety. Oprócz tej toalety <laughs> mamy jeszcze kolejną, uhu, niespodzianka, również po liftingu, także miłego posiedzenia. Minęliśmy pokoje, zaraz Wam je pokażę, natomiast w tym apartamencie macie ogromną kuchnię, ponieważ ta kuchnia już tutaj była i zobaczycie to na klipach przed. Troszkę tutaj pozmienialiśmy, odświeżyliśmy, dodaliśmy sprzęt, wyposażenie, więc na pewno tutaj, aha, jeszcze będzie tutaj stolik, więc na pewno będzie się tutaj fajnie gotowało i jadło. Najedliśmy się, to idziemy spać, więc pokażę Wam teraz pokoje.
Na tym piętrze macie trzy pokoje. Wszystkie są w bardzo podobnym stylu, takim minimalistycznym, boho eco mountain style, <laughs> coś takiego. Piszcie od razu w ogóle na bieżąco. Jeśli wam się coś podoba, coś nie podoba, piszcie nam na bieżąco, co sądzicie, co robi na was wrażenie, co byście ewentualnie zmienili, dodali. No, ale też nie bądźcie super surowi, <laughs> bo my naprawdę się bardzo staraliśmy.
No ładne masz brwi bardzo, idziemy.
Umówmy się, ile osób ma pensjonat w takim wieku?
No w sumie to trzeba też y, chyba docenić. Ui, dobra, ale idźmy dalej. I zapraszam, drugi pokój. I jak widzicie, jest utrzymany w podobnym stylu, ponieważ nie chcieliśmy, żeby ktoś się czuł pokrzywdzony, wiecie, że wchodzi gromada ludzi, a ty masz jaki pokój, a ty masz jaki pokój.
To mój pokój.
Każdy ma tutaj fajny, każdy ma tutaj pokój najlepszy. Dobra, trochę was okłamałam, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, jak zobaczycie ten pokój, bo ten jest najlepszy. <laughs> To jest największy pokój, ale on będzie jeszcze wyposażony w dodatkową sofę. Natomiast póki co jest dwuosobowy i jak zauważyliście, w tym apartamencie w każdym pokoju jest lewitujące łóżko. Czyli macie takie złudzenie, że ono lewituje w powietrzu, ale spokojnie ma nogi pod spodem, tylko w innych miejscach. To są bukowe łóżka Polano w jasnym kolorze. Materace są bardzo wygodne, ponieważ wszystko przetestowaliśmy. I, i tutaj macie wyjście na taras, który przeszedł gruntowną renowację, a tak naprawdę <laughs> został postawiony od nowa. Spróchniałe deski nie nadawały się, więc wszystko wymieniliśmy i jak jest teraz bezpiecznie. Można się napić kaweczki, herbatki, jest stolik, są sofy, można wypocząć, opalić się. Pewnie poznajecie te kanapy, są z naszego <laughs> ostatniego domu. Także widzicie, tu też jest dużo takich akcentów fit lovers, które były już na wielu vlogach.
A gdzie zabrałaś poduszkę El Wariato? <laughs>
Świetnie jest.
Jest, jest tak jak chciałaś, czy gorzej?
Wspaniale. Jest lepiej niż tak.
Nie, kłamiesz.
No nie mogłabym sobie wyobrazić lepiej, naprawdę. Ja bym na to nie wpadła.
Tylko tak mówisz, bo się znamy.
<laughs> Trochę tak.
I z tarasu mamy widok na ogród, ale to jeszcze się nie roz... Nie, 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 nie rozglądajcie się za bardzo, bo to Mateusz wam musi powiedzieć, co on tam dla was zrobił, bo się naprawdę ciężko napracował.
Trzymaj miarkę. O!
Także to był apartament numer jeden, e, mieści od sześciu do ośmiu osób, docelowo dziesięć osób, jak dokupimy kanapę, <laughs> ale to w przyszłości. A teraz zmierzamy do części, gdzie można pokoje wynajmować pojedynczo. Zapraszam.
Mmm, ale mam kadr. Szkoda, że masz spodenki.
Spodenko, sukienka.
A to i tak lepiej niż moje gacie.
Bieszczaderka.
Bo tak też się zdarza. Że bierzesz moje majtki, myślisz, że ja nie widzę, że je bierzesz pod sukienkę, pod spód?
Bo to są fajne bokserki. Jezu, czy ludzie muszą o tym wiedzieć na hometourze? Dzień dobry. Witam Państwa na piętrze, gdzie można wynajmować osobno pokoje. To jest część wspólna, czyli mimo że wynajmujecie tylko jeden pokój, to możecie z niej korzystać, czy rano, wieczorem chcecie tu sobie usiąść, spędzić czas. To jak najbardziej można. I tutaj na pierwszy rzut oka widzimy nasz potężny stół. Pozdrawiamy Tonwood, ponieważ są to nasi widzowie, więc na pewno oglądają. Poznaliśmy ich dwa lata temu, jak zamawialiśmy stół do naszego domu i wtedy wiedzieliśmy, że w Bieszczadach koniecznie muszą być ich wyroby, więc...
A to nie jest ten z naszego domu?
Nie, ten na dole jest z naszego domu.
A.
<laughs> Ten jest nowy. Yy, także na każdym piętrze zauważycie właśnie stół, stół z Tonwooda i w każdym pokoiku jest taki mały stolik.
I mamy jeszcze sofę od Kuby Wojewódzkiego.
O, właśnie, sofa Kuby Wojewódzkiego.
Nie.
Tak? Mateusz, potwierdzasz, tak?
Tak, potwierdzam.
Kuby Wojewódzkiego. Możecie zrobić sobie zdjęcie u Wojewódzkiego. I wychodząc ze strefy wspólnej, jestem już na korytarzu i tutaj mamy trzy pokoje dwuosobowe, które można wynająć. Już ten pokój pewnie Wam się kojarzy, jest to podobny styl, ale muszę Wam powiedzieć, że te wszystkie pokoje przeszły gruntowną przemianę i chyba to jest dobry moment, żeby teraz na tym piętrze pokazać Wam, jak było przed, a jak jest po. I na tym piętrze dla wszystkich naszych wczasowiczów jest wspólna kuchnia. Tą kuchnię już znacie bardzo dobrze. I tutaj jest kuchnia. Jest to mała kuchnia i tak naprawdę to jest taki aneks, jak widać, składa się tylko z takiego czegoś. Bo mieliśmy jej wielkie otwarcie w poprzednim odcinku. Projektant stanął na wysokości zadania, jak widzicie, jest pięknie, jest przestronnie, to miejsce jest dość skomplikowane, jest ciasne, ale mimo wszystko udało się tu zachować wszelkie funkcjonalności, więc jak przyjedzie do nas cała rodzinka, może, można tu sobie gotować, przygotować śniadanie, obiad, kolację. Więc wszystko tutaj wiecie i pokażę Wam jeszcze łazienki, więc zobaczycie, jak one wyglądają.
Już wiem, że masz spodenki.
To już wszyscy wiemy. Słuchajcie, nasze łazienki są wspaniałe. Kibelek z kabiną prysznicową. Właśnie te wszystkie kabiny nie mają jakby zasłony, więc być może coś szklanego by się tutaj przydało, jakaś ścianka szklana, wymiana baterii. Ponieważ są rustykalne. Jest to y, zasługa mojej siostry, która naprawdę też bardzo dużo nam tutaj pomogła. Y, pomogli nasi przyjaciele. I oczywiście one and only tatuś Zenek.
Wspaniale, jest gites.
Też pozdrawiam naszą Kate, która robiła nadzór budowlany, więc wspólnymi siłami, rodziną, przyjaźnią to udało się stworzyć. Ocenimy na przykład taką umywalkę stekowego drewna. Po prostu jest to piękne. Te półeczki, ta listewka, hak, hak. To jest wszystko styles. Tutaj bardzo przyjemna kabina prysznicowa ze złotą baterią. No ludzie kochani, no po prostu ja kocham te łazienki, naprawdę kocham te łazienki. Napiszcie, co sądzicie.
Kochasz tu spędzać czas?
Tak, kocham. Idę na kibel. Na tym piętrze mamy dwie toalety i dwa prysznice. Tutaj na przykład jest toaleta i również nie zapomnieliśmy o stylu. Zobaczcie to. Kamienna umywalka. Małe, a cieszy. <laughs>
That's what she said. <laughs>
I kolejne dodatkowe W C z kabiną. O, wow. <laughs> I zapraszam, i zapraszam, zapraszam Państwa do apartamentu numer dwa. I proszę zwróćcie uwagę na tą wspaniałą klatkę schodową. Myślę, że uczcijmy to dwoma sekundami ciszy, żeby oddać jej hołd i szacunek. Dziękuję. Ona jest piękna. Tu jest trochę ciemno, to znaczy na nagraniu jest ciemno. Tu jest mega klimatycznie, oczywiście rustykalnie ten teges. Jak będziecie szli tą klatką, to po prostu się zesikacie. Tu jest taki klimat.
Ale w razie czego macie dużo łazienek, nie? Także nie musicie.
Tak.
Będę wdzięczny. <laughs>
Zobaczcie, to wszystko jest drewno, tu jest lina. To, to nie jest tak, że to zostało tak, wiecie, kupione w sklepie z wystawy. To jest stworzone. I jako barierki mamy wspaniałe kawałki drewna i to był prezent od drwala, który, jak widzicie, też wisi w innych pokojach, ponieważ dostaliśmy troszkę więcej sztuk, więc udało się też ozdobić inne pokoje, więc taki naturalny, bieszczadzki akcencik jest w całym domu.
I zapraszam już do naszej ostatniej propozycji. To jest apartament numer dwa. I tutaj znajdziecie trzy pokoje dwuosobowe. Mają trochę inny klimat, więc yy, dawajcie znać, który klimat bardziej Wam przypada do gustu. Yy, tutaj jak widzicie mamy łóżka dębowe, berke.home, takie ciemniejsze wybarwienie Hawana, więc tutaj jest już taki wysokogórski klimat, yy, ponieważ mamy również yy, drewno na ścianach, mamy liny. Widzicie, to są takie małe detale, ale to właśnie robi klimat. I na tym piętrze również macie możliwość dwóch pokoi z balkonami. I to jest pokój numer jeden. Tutaj możecie sobie wyjść na balkon, napawać się widokami rano. Dzień dobry! Prawdopodobnie nikt Wam nie odpowie, ponieważ tu jest cisza, spokój, można drzeć ryja. <laughs> To jest dobre miejsce na spędzanie czasu. I teraz pokażę Wam drugi pokój z balkonem. On jest yy, bardziej królewski, ponieważ posiada swoją prywatną łazienkę. Tutaj widzę niezawieszony obraz. Ty, Mateusz, wieszasz obrazy.
A tu jest jeszcze jedna wspólna łazienka.
Yy, łazienki pokrótce może, zanim dojdziemy, są takie, moi drodzy. No chodź to, chodź to, chodź to. I tutaj standardowy kibelek, posiedzisko rustykalne.
Posiedzisko rustykalne.
Wiecie, tutaj jest taki żargon wynajmujący, takie rustykalne, bohogórskie. <laughs> Trzeba takich zwrotów używać. No i jesteśmy w pokoju numer trzy i to jest pokój z łazienką, również przepiękną. Nie ma to tamto, yy, przystronna łazieneczka. I z tego pokoju macie wyjście na taras, także zapraszam. Poranny śpiew ptaków.
Pięknie jest. Cud natury Bieszczady. Piękny myśliwski dom.
W oddali widać góry i z tej strony, i z drugiej. Także możecie pomachać. Hej, góry! Możecie też zrobić sobie jakiś taniec, bo jak mówiłam, nikt tutaj was nie widzi ani nie słyszy, więc...
Chyba że sąsiedzi będą szli tamtędy dołem. No ale to przynajmniej jakiś pokaz będą mieli.
No tak, tak, to już dodatkowe atrakcje. I tutaj również widzicie łóżko Berke, bardzo wygodne materace, przetestowane, można ćwiczyć M M A, <laughs> jak umiecie jakieś figurki.
Z kim ty tu trenowałaś M M A niby?
Z takim zawodnikiem fejmu. Ale to to... I moi drodzy, na tym piętrze znajdziecie jeszcze kuchnię. Tadam!
A to duże zaskoczenie, bo nie mówiliśmy o tej kuchni.
Przystronna. Tak, to jest tajemnicza kuchnia zbudowana właśnie na potrzebę tego apartamentu, ponieważ na tym piętrze nie było kuchni, ale widzicie, stworzyliśmy ją. I kuchnia jest właśnie podobna, też jest z Castoramy, stolik z Tonwoodu, więc wszystko tutaj gra, jest doposażona, wyposażona, wszystko tutaj macie, garnki, sztućce, także można gotować. Bardzo dużo pracy było tutaj włożone. To
Oni mówią, że na święta będziemy mogli to wypuścić. No sorry, ale to jest po prostu wielki dom i kupa roboty tak naprawdę, no. I no cały czas masa zajęć, masa po prostu wszystkiego, więc
też panowie ciężko tutaj pracowali. Są nowe ściany odnowione, podłogi wszystkie nowe,
Są zdemontowane podłogi i jest trochę pomalowanych ścian.
kafelki nowe, łazienki nowe,
Tu mamy część boiserii zeszlifowanej, część nie.
pokoje odświeżone, wstawione nowe wyposażenie, także wszystko to jest pachnące, świeżutkie i naprawdę ekipa remontowa. <laughs> Ja się kłócę przez telefon w Warszawie, Klaudia na miejscu.
No i wychodząc na dwór warto o, zwrócić uwagę na tą wspaniałą barierkę. One są tak jakościowe, tak grube, tak porządne, że wolałbym, żebyście nie skakali.
Juhu!
Bo naprawdę tutaj nie było ani desek,
Tutaj mamy takie brzydkie schody i taki dziwny kojec.
ani ta ściana nie wyglądała tak, jak wygląda. Tu nic.
Coś niesamowitego. <laughs>
No, schody rozwalone, to wykruszone.
Tu nic nie było, jest pięknie.
Idąc dalej, spójrzcie, tutaj jest ponad pół hektara ziemi do dyspozycji. Masa ciekawych rzeczy. Zrobiłem taką minimalną aranżację własną. Mieliśmy takie, takie o, wiszące abażury, to się nazywa chyba abażur, nie? Piękne. Tak jak ten wspaniały leśny grill,
Stoliki oczywiście wszystko do odrestaurowania lub wymiany, ponieważ według mnie jest to niestety troszkę już zgniłe.
gdzie możecie korzystać najpierw ze stołu, albo nie, możecie najpierw zrobić grilla, a później na ten stół, który pomalowała ręcznie wczoraj Pamela, położyć kiełbaski i później usiąść, zjeść.
Tak, to ja.
A jakby na przykład urwała się chmura, zaczął padać deszcz, to macie taką parasolkę. Pewnie ją kojarzycie, czy nie? Tam nie będziemy szli, pójdziemy w tę stronę, ale chciałem wam tylko zdradzić, że będzie bardzo fajne miejsce, żeby wbić kiełbę kija na ognisko z patykami. Czy kiełbaska, czy bakłażan, jak wolicie.
Ja osobiście na przykład wybrałbym najpierw poskakanie na trampolinie, w stanie trzeźwym oczywiście, bardzo bym prosił. I później można pójść na te kiełbasy. A później jak je zjem, albo jeszcze przed też w opcji zamiast trampoliny na przykład, możemy udać się na street workout, gym planner, e, Bieszczady dwa tysiące dwadzieścia dwa. <laughs> To jest takie wspaniałe miejsce. Tu macie Janusza, na którym można się wyżyć. Bo po to tutaj przyjeżdżacie, żeby wyżyć, żeby się odprężyć, żeby odpocząć, żeby po prostu living your best life. I taki jest nasz zamiar. Po to jest to miejsce, czy taki hamaczek, żeby właśnie wychillować się, tak troszkę dalej od każdego. Tu możecie sobie się pobujać, włączyć muzykę i właśnie do takich rytmów sobie tutaj pomyśleć. Ostatnio dzwoniłem do kolegi i powiedział: te Bieszczady to takie fajne, ja tam do was przyjadę niedługo,
No, fantastyczne miejsce.
bo tutaj możesz medytować, coś robiąc.
No jest super. Miejsce, cisza, spokój. Ja tu wracam.
Ja nie mogę uwierzyć, że to już jest koniec. Naprawdę miejsce zbudowane z ogromną energią, w które bardzo wierzymy. No i co? I trzeba znaleźć fajną nazwę. W komentarzu napiszcie proponowaną nazwę dla naszego domu gościnnego. Zostawcie swój mail lub nick do Instagrama, żebyśmy mogli się z wami skontaktować. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, udostępnijcie go i jak macie ochotę, to wpadajcie. W opisie zostawię linki, jakieś takie informacje, bo jeszcze nie mamy konkretnych, jeśli chodzi o jakieś rezerwacje właśnie, czy też rzeczy, które pokazywaliśmy w domu, to wszystko zostawię w opisie. Także El Wariato! Tradycyjnie noga w górę i do przodu. Ciśniemy.